Hulk, dlaczego jesteś tam zamknięty? Wychodź!
Nie wyjdę!
Dlaczego zachowujesz się jak dziewczyna? Beksa!
Sam jesteś beksą!
Hulk, obraziłeś się, że ty i ja nie poszliśmy na siłownię?
Nie! Rodzice przenoszą mnie do szkoły sportowej! Nie będę już mógł chodzić do kampusu!
Co mamy z tym wspólnego? Nie zrobiliśmy ci nic złego! Jesteśmy twoimi przyjaciółmi!
Nie chcę teraz nikogo widzieć!
No cóż, siedź dalej w toalecie! I płacz jak dziewczynka! Dobra, chodźmy. Ten Hulk to taki maruda. Zawsze mówiłem, że powinniśmy go wyrzucić z zespołu. Chłopaki, Hulk ma naprawdę poważne problemy. Nie będzie mógł się uczyć na kampusie. Musimy go wspierać. Tak, ja też uważam, że trzeba go wspierać. To nasz przyjaciel. I od razu mówiłem, że trzeba go wspierać. Chodźmy.
Dobra, chłopaki, uspokoiłem się. Gdzie jesteście? Ej, chłopaki, gdzie jesteście? Żartowałem! Jesteście moimi najlepszymi przyjaciółmi! Chłopaki, gdzie wy jesteście? Nauczyciel Max też nie zniknął. A, musiał się ukryć. To dziwne. Hej dziewczyny, wszedłem do waszej szatni. Nie zaglądam, nie przeglądam, przysięgam. I nie ma też dziewcząt. Gdzie oni wszyscy poszli? Chłopaki, gdzie jesteście? Już się denerwuję, serio. Chłopaki, gdzie wy jesteście? Gdzie podzieli się moi najlepsi przyjaciele? Czy to jakiś żart?
Kochamy cię!
Kochamy cię, Hulk!
My cię kochamy!
I raz, i dwa, i trzy! Kochani, mam złą wiadomość. Rodzice przenoszą mnie do szkoły sportowej. Nie będę mógł jeszcze uczyć na kampusie. Będę za wami wszystkim tęsknił.
O, Hulk, po prostu nie płacz, dobra?
Tak,
twardzi ludzie nie płaczą.
Nie wiem jak dla was, ale dla mnie Hulk jest najlepszym przyjacielem.
No cóż, ja nie będę tęsknił za Hulkiem, bo kiedyś mnie wrzucił do szafy.
Tak, pamiętam!
Pamiętasz, dlaczego to zrobiłem? Oczywiście, że tak. O, oddaj je! Książki, książki, książki! Goofy, zniszcz!
Okej, będzie zrobione! Świeże, gotuj się!
O, to boli!
Co zrobiłeś? Dlaczego wyrzuciłeś moje książki przez okno?
Goofy jest naprawdę szalony.
Głupoty!
O kurka, bracie, nie chcieliśmy. Mam nadzieję, że nie jesteś zły. Masz przekichane! Zadarłeś z Hulkiem, chodźmy stąd.
To koniec, Dylan. Posunąłeś się za daleko.
Hulk, to nie ja, to Goofy.
Co mnie wkręcasz? Widziałem cię w oknie, więc co ty zrobiłeś?
Hulk, słuchaj, porozmawiajmy jak cywilizowani ludzie.
Zejdź z drogi, frajerze, inaczej ty też to dostaniesz. Rozumiesz?
Dobra.
Dawaj do szafy.
Hulk, dlaczego rzuciłeś mnie do tej szafy? Mam lęk wysokości.
Nie obchodzi mnie to. Będziesz tu siedzieć przez resztę dnia i myśleć o swoim zachowaniu. Ty też tam chcesz iść?
Nie!
A ty?
Nie.
Może ty?
Ja też nie. Ja pamiętam tylko najzabawniejsze momenty z Hulkiem, jak wtedy, gdy ukradliśmy samochód taty.
O, to było świetne. To moja pierwsza kradzież samochodu. Czuję się jak porywacz szybkich i wściekłych.
Wyobrażam sobie miny dzieciaków, gdy widzą nas na terenie kampusu.
Będę prowadził.
Hulk, a niby czemu?
Bo ty nie masz prawa jazdy, ale ja mam. Jak nas gliniarze zaaresztują, zadzwonię do twojego taty. Wtedy wiesz, co się stanie.
No dobra, w takim razie zmieńmy się. Hulk, czy ty w ogóle umiesz prowadzić?
No umiem! To moja pierwsza jazda kabrioletem Porsche. Dobra, chodźmy.
Chodźmy. Uuu.
Rest my case, I hope you see it. So hear me out, I'll keep on dreaming.
Ale ten sportowiec doprowadza mnie osobiście do szału. Wiecie dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego?
Dlatego. Krótko mówiąc, dałem mu to. O, Banjo, spójrz! Tam Hulk niesie w ramionach swoją Laurę. Wow! Siłę zupełnie oszalał! Robi bezczelne zaloty w stronę mojej Laury. Banjo, chcesz, żeby mój kij porozmawiał z tym sportowcem? O, poważnie! Niech bejsbolista z nim porozmawia i udowodni, że nie jest tchórzem. Tak, kaka, idź i udowodnij to! Patrzcie i uczy się, chłopcy. Bardzo mnie wkurza, kiedy nazywa nas chłopcami. Hej Hulk, czy jak tam masz na imię? Może Spider-Man? <laughs>
Hulk, myślę, że to do ciebie.
Lauro, poczekaj na mnie, zatem będziemy kontynuować. Czego chcesz?
Nie obchodzi mnie to, ale wtrącasz się w cudze dziewczyny, więc mój kij cię pokona. Przy okazji poznaj imię.
Bum, bum. Wiesz co, bejsbolisto, weź kij i wbij go sobie
A bycie niegrzecznym nie jest dobre.
Lately I've been living like I can't take a loss.
Ups, przegapiłem, przegapiłem. Może spróbuję jeszcze raz.
Kurde, szkoda, że przegapił. W przeciwnym razie po Hulku zostałaby tylko mokra plama.
Patrz, Hulkowi chyba się to nie spodobało. On się denerwuje. Proszę nie, teraz się zmoczę.
<laughs> Zaraz się zmoczy.
Hulk, oczywiście, że nic dla ciebie nie mam, ale jesteś moim najlepszym przyjacielem. Nigdy nie zapomnę, jak zepsułeś mi telefon i podarłeś moją pracę domową. Hulk, bądź ostrożny. Ten telefon wiele dla mnie znaczy.
Milo, dlaczego się martwisz? Zaufaj mi. Ups, trochę przesadziłem.
Hulk, wiesz, co z tym zrobić?
Tak, ja wiem. Dajmy Milo kawałek.
Hulk, nie masz się tego robić.
Musimy, Milo, musimy. <laughs>
Chłopaki, nasze motto.
Fajni chłopaki nie odrabiają pracy domowej.
Hulk, co zrobiłeś? Przyklejmy to. Jak on to zrobi? Nie mamy kleju. Masz to przykleić.
Ta, zaraz to skleję. Gotowe. <laughs> Dobra, Milo, nie obrażaj się, jestem przyjazny.
Głupek! I dobrze pamiętam, kiedy pierwszy raz przyjechałem na kampus i Hulk wyrzucił mnie z siedzenia. Zawsze pamiętałem, że jego prawa jest silniejsza niż lewa.
Ej, nie pomyliłeś czegoś? To jest moje miejsce. To tutaj.
Co było twoje, teraz jest moje. Teraz ja siedzę tutaj. Bańka mnie tu umieścił.
Dobra, rozwiążemy to. Bańka, co to ma być?
Stary, przysięgam, że on tam sam usiadł.
Więc, nowicjuszu, co jest silniejsze od mojego prawej ręki?
Co?
Moja lewa, rozumiesz?
Osobiście cieszę się, że Hulk opuszcza kampus, bo on się droczy z moją dziewczyną.
Hulk, świetnie się całujesz.
Ja wiem, ponieważ jestem profesjonalistą.
A ja wciąż pamiętam, jak Hulk pomagał Mandy zmierzyć długość naszych spódnic. Co? Serio? Mhm.
Wow, masz najkrótszą spódnicę! 27 cm.
27 centymetrów? To jest bezczelne. Mogłabyś w ogóle przyjść na kampus bez spódnicy. Dzięki za wskazówkę. Następnym razem tak zrobię. Dobra, Hulk, nie musisz mierzyć spódnicy Gabi. Widać, że jest krótka. Mandy i tak to zmierzę, inaczej nigdy nie wiadomo.
Ta, jest naprawdę krótka.
Koniec, dziewczyny, jesteście wszystkie na mojej czarnej liście. I ty, Hulk, też.
Mandy, dlaczego ja?
Bo tak, po prostu. Ja jeszcze coś pamiętam. Hulka i Kamila.
Co? Serio?
A co pamiętasz, Mandy?
Właśnie to. No co, Kamil, jak się masz? Spo!
Radzę sobie.
Ja chciałam tylko...
O nie!
Co do diaska.
Co ja zrobiłem?
Kurde, stary, rozumiem całą twoją nienawiść do Mandy, ale dlaczego ją znokautowałeś?
Hulk, nie znokautowałem jej! Sama wczołgała się pod moją pięść!
Dobra, będę udawać, że nic nie widziałem. Okej, chłopaki, muszę iść. Autobus odjeżdża za 10 minut. Nie chcę się spóźnić do tej nowej szkoły sportowej.
Ludzie, co tak siedzicie? Chodźcie pożegnać naszego przyjaciela.
Ludzie, będę za wami tęsknić. Kocham was wszystkich. Campus?
To jedna wielka rodzina! Pa! Pa!